Słuchaj, ale ty wiesz, że nie każdy przyjaciel chce dla ciebie dobrze, nie? Wiesz o tym, że są ludzie, którzy tak naprawdę pod płaszczykiem przyjaciela ukrywają te prawdziwe zamiary. Niby dają ci dobre rady, ale tak naprawdę te rady prowadzą cię donikąd. Niby zawsze przy tobie są, ale tak naprawdę nic do twojego życia nie wnoszą. Jest wielu ludzi niestety, którzy przyklejają się do ciebie jak pijawki. I problem jest taki, że bardzo ciężko ich rozpoznać. Bo widzisz, wielu z nich tak jakby zakłada maskę. Ciągle jest do ciebie uśmiechnięta. Ciągle jest do ciebie pozytywna ta maska. I tracisz czujność. Bo na początku naprawdę się starają, na początku naprawdę chcą być częścią twojego życia. No ale potem przychodzi ten czas, kiedy ty zaczynasz się zmieniać, kiedy twoje życie zaczyna się zmieniać, kiedy zaczynasz się rozwijać, no i to przestaje im pasować. W tym momencie odwracają się od ciebie, ale nie tak, że się obrażają. Nie, nie, nie. Zaczynają ci źle doradzać. Zaczynają robić wszystko, żeby cię spowolnić, żebyś za bardzo się nie rozwinął. Dlatego opowiem ci tak. Jeżeli już masz takie osoby i na pewno wiesz o tym, że je masz, no to niestety, ale trzeba się pożegnać. Trzeba zerwać kontakt i zacząć myśleć o sobie. Bo ile masz jeszcze czasu? Chcesz, żeby cię ktoś spowalniał? Celowo, specjalnie zabierał ci twoją przyszłość? No właśnie. Ja się na to nie godzę. Jeżeli ktoś pojawi się taki w moim życiu, no to co? To mu po prostu zamknę drzwi. Pozdrawiam.